Siemano wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Brutal Wolfenstein 3D. Mapa druga, epizod drugi. Zaczynamy. Co tu mamy ciekawego? Jakieś środki. No już pierwszych przeciwników na starcie, ale to tylko pojedynczy. O, tak samo, a wiadomo, symetria. No dobra, co tu mamy dalej? Tu bardzo fajny jest ten cień. Bardzo mi się podoba, że tak jest zrobione. W taki sposób tutaj mamy. Ogólnie tutaj mamy większość mapy ukrytą. To też jest ciekawe. Jakby ktoś nie odnalazł jednego sekretu, to nawet chyba nie wyjdzie z tej mapy, jeśli dobrze rozumiem. Bo wyjście mamy właśnie tam schowane. Tutaj sobie pójdziemy tylko na chwilę, bo tutaj nic w sumie już nie będziemy mieli. Właśnie nie trzeba wracać na tutaj już. No dobra, i tutaj mamy już oczyszczone tą stronę, więc zobaczmy sobie mapkę. <laughs> Nie za dużo, nie? Ale teraz zobaczycie dalej. Tutaj mamy właśnie to przejście. Koniec, nic więcej nie ma, nie? Ale tu właśnie jest sekret. Właśnie w tym miejscu. I to jest dalsza część mapy, tak prawdę mówiąc. O, już wychodzą przeciwnicy. W prawo nie idziemy na razie, idziemy na wprost, a tu jeszcze mamy po drodze sekret. Nową broń jeszcze zdobywamy, co ciekawe. Bardzo dobra, bo jest celna. Dobra, zobaczymy, jak sobie poradzę z nią. Proszę bardzo. Normalnie taka snajpera. Tylko lipa jest, nie wiem dlaczego nie mogę jej przeładować. Muszę czekać, aż skończy się amunicja. To jakiś bug powstał po prostu po update'cie, czy co? No mam właśnie teraz niby te pół magazynku, chciałbym przeładować, nic za nic nie mogę. Więc to takie trochę ryzykowne jest granie tą bronią w tym momencie. Właśnie teraz wypadł nam magazynek. No, trzeba było go dobić. Żeby na mnie ryczał. Dobra, następny. <laughs> Taki trochę sniper elite się zrobił. <laughs> Teraz. Oj, jeden za drugim leci. Aha, dobra, dotarliśmy do klucza. Aha, przeładowanie akurat. A i podlas pod same oczy. No właśnie klucz jest nam potrzebny, żeby wyjść, dlatego poszliśmy najpierw w tą stronę, w stronę tych pomieszczeń czerwonych, można powiedzieć, bo mapa jest trochę podzielona właśnie kolorystycznie. Zaczynamy przy tych zielonych murach, potem właśnie są drewniane, czerwone. Ale czekajcie, żeby nie pominął, bo tu właśnie jest jedno, jest tak zamotane, o tak właśnie.
Jeszcze kawałek mapy jeszcze tutaj jest spory do przejścia. Nie ma co tego omijać, dobra. Udało się. Trzeba sobie przybliżyć będzie jednak. Tym razem, dobra, udało się. Chodź. <laughs> Mam cię. No i dobra, tu mam jeszcze jakieś drzwi. Aha, bo takie kółko robimy w tym momencie. Dobra, zobaczymy, co to jest. Mamy żarcie. A, dużo nie straciłem życia, więc lajtowo. Bardzo lajtowo. O, skarby. No i dobra. Chyba to już ta część jest zaliczona cała. Teraz możemy się cofnąć. Oj, nie tu, tylko tu. I teraz już na wprost. No idziemy teraz tutaj. No i tu będą teraz niebieskie pomieszczenia. A, ty dranie. <laughs> Dobra, zobaczmy. Pusto mniej więcej. Tutaj pusto. Tam zaraz pójdziemy, tam jest wyjście prawie już. Aha, tu można by zmienić broń. Bo tu troszeczkę przeciwników będzie. Gdzieś tutaj sekret się... O! Gdzieś tutaj sekret się znajduje, od razu go znalazłem. <laughs> Myślałem, że trochę potrwa to szukanie. W któryś z tych ramion tutaj właśnie miał być. No, tym ostatnim. Po lewej stronie. A, przeładowanie w takim momencie. Ty draniu. Dobra. Idziemy teraz na dół. I tutaj będziemy mieć wyjście już. No, aby sobie wziąć jakąś lepszą broń właśnie. Może być już trochę ciężej. A, już leci następny. Mam cię. Dobra. I tu jeszcze jeden. Dobra. Zabierzemy mu amunicję i lecimy dalej. Z tamtej strony. Ciekawe, czy jest. Dobra, dobra, lecimy. O! Dobra, czysto. Tutaj same kosztowności. Jeszcze z drugiej strony zobaczymy, jak tu jest. Tutaj pusto. Chodzimy tutaj. O, tutaj już nie jest tak pusto. Jeszcze jeden, dobra. Żarcie się już przydało tym razem. No i dobra, i do wyjścia. Tam ostatni chyba stoi, dobra. Zobaczmy. Jeszcze ten sekret. Ten ostatni sekret jest na wprost, tylko się musi odwrócić. O, właśnie. Amunicja. Ja tu sobie wezmę. A może i tą broń sobie wezmę. Też jest dobra przecież. I tu mamy w dojście już ostatnie pomieszczenie i już wyjście mamy. Zobaczmy tylko ilość. Wszystko się zgadza. Dobra, przeładowany. I wychodzimy. To było na tyle. Szybka mapka naprawdę. Więc dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.